Witam Was bardzo serdecznie. Ja patrzę tutaj przez wiele właśnie takich okien.
Important role in presidential history today, making Donald Trump the first president in history who had to be interrupted and corrected by an ally.
Cały świat nas obserwuje. Cześć kochani moi, dzisiaj witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja dzisiaj z samochodu wyrwałam się na chwileczkę, żeby tutaj postanowiłam stanę i nagram się Wam, powiem Wam, co ja myślę w ogóle na temat spotkania prezydenta Trumpa z Macronem wczoraj. E, powiem Wam moje poglądy i co ja na ten temat w ogóle spostrzegłam. Zanim do tego dojdę, tak samo chciałabym się z Wami podzielić, bo ja czytam wszystkie Wasze komentarze. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za nie. I tak samo chciałabym się z Wami podzielić, bo niektórzy właśnie tak myślą, że jak osoba myśli po jednej stronie, to zaraz z drugą się nie umie zgodzić. A tutaj chcę Wam coś takiego powiedzieć, jak ja tutaj myślę, żeby przejrzyście wszystko było i tak właśnie bardziej jasno tutaj Wam, to chcę Wam powiedzieć, że ja obserwuję politykę codziennie. Ja takie swoje wnioski tutaj mam. To nie znaczy, że mam zamknięte oczy w jedną stronę tylko i przez okienko jedno patrzę. Ja patrzę tutaj przez wiele właśnie takich okien i chcę jak najwięcej wywnioskować i tutaj przez to, co ja wywnioskuję, co tutaj przez to, co ja zauważę, chcę się właśnie z Wami podzielić swoją taką właśnie e, myślą. I tutaj właśnie zacznę może od historii, bo właśnie co wczoraj się wydarzyło, e, to ja myślę, że ma wpływ na historię całą Ameryki na przyszłość. I chcę Wam też powiedzieć tutaj, że takim hasłem się z Wami dzisiaj podzielę, że cały świat nas obserwuje. I tutaj chodzi mi tak samo i o Amerykę oczywiście. Tutaj chcę Wam powiedzieć, że do tej pory liderem całego świata zawsze była Ameryka i tak samo stało się to tak dzięki właśnie prezydentowi Rooseveltowi, który był pierwszym prezydentem zaraz po drugiej wojnie światowej. Roosevelt był w ogóle liderem calutkiego świata. On chciał świat cały łączyć, on chciał spokoju i on chciał wolności. Zaraz on tutaj właśnie po drugiej wojnie światowej z-, zorganizował U N, to znaczy U N, to znaczy Zjednoczenie Narodowości. I od tamtej pory aż do tego czasu, aż do wczoraj mogę powiedzieć, E, wszystkie właśnie państwa jednoczyły się, a Ameryka wstawiała się jako właśnie pierwszym państwem, żeby zjednoczyć te wszystkie państwa. I tutaj troszeczkę, co wydarzyło się wczoraj, za chwilkę powiem. Każdy prezydent do tego czasu planował taką swoją, robił rolę, żeby właśnie wszystkich łączyć. Czasem właśnie prezydent Roosevelt wypowiadał się względem Ameryki jako zjednoczenie narodowości. Kraj, który właśnie jednoczył i chciał spokój i wolność. Zjednoczenie narodowości było, tak jak wspomniałam, wy właśnie wywnioskowane, zrobione, założone przez Roosevelta, żeby pomagać wszystkim krajom dookoła świata. I tutaj coś chcę powiedzieć, że Rosja właśnie zawsze była uważana za takim agresywnym państwem i za państwem, którego nikt oczywiście nie lubiał i każdy uważał, że oni będą się przeciwstawiać przeciw Rosji, bo mieli naprawdę bardzo inne i bardzo takie niełączące się poglądy na cały świat. Chcę Wam powiedzieć, że trzy lata temu, jak Rosja spowodowała wojnę w Ukrainie, właśnie zjednoczenie państw stawiło się tutaj i takie rezolucje chcieli wstawić, żeby właśnie przeciwstawić się Rosji. Za każdym razem Ameryka współpracowała właśnie z U N, żeby jednoczyć i współpracować razem i też przeciw Rosji. Teraz właśnie widzimy, że coś innego się dzieje i widzimy, że Ameryka bardziej współpracuje z Rosją. I czy to jest oficjalne teraz, powiedzcie mi, że Trump współpracuje razem z Rosją? To jest takie pytanie. A co myślicie w ogóle, jeżeli Macron by został właśnie liderem tej zjednoczonej właśnie Unii całej państw, narodowości, po właśnie wczorajszym spotkaniu? Chcę Wam tutaj powiedzieć, że pierwszy raz w ogóle na całym świecie, na całym w ogóle istnieniu Ameryki ktoś przeciwstawił się i poprawił prezydenta Ameryki. Tutaj też chcę Wam powiedzieć, że po drugiej wojnie światowej był właśnie generał Charles w, we Francji, który był właśnie takim generałem, co był bardzo takim narcystą, przeciwstawiał się przeciwko wszystkim. I tutaj chcę Wam też powiedzieć, że nawet jak był takim właśnie, nikt nie wstawił się jemu, nikt mu nie przerywał, nie powiedział, że cokolwiek źle robi. Także to jest w ogóle takie coś, co się stało wczoraj, to jest naprawdę pierwszy raz coś, nowość na cały świat, co wydarzyło się, że Macron miał odwagę taką, żeby przeciwstawić się Trumpowi. I powiem ja Wam tutaj, że ja bardzo go podziwiam przez to. Tutaj właśnie Macron przeciwstawił się i przerwał, dotknął rękę prezydenta Trumpa, przerwał mu w rozmowie i powiedział, że jednak nie jest to prawda, tak jak prezydent Trump mówi, bo prezydent Trump tutaj chodziło o rozmowę, że właśnie ile pieniędzy wsadzili w Ukrainę i że oczekują właśnie tych z powrotem wszystkich pieniędzy. Tutaj właśnie Macron powiedział, że dokładnie tak nie jest, że sześćdziesiąt procent oni dali z kieszeni swoich pieniędzy, a reszta była właśnie dana w inny sposób, co właśnie nie będą oczekiwali tych pieniędzy od nich. I tutaj właśnie prezydent Trump powiedział, że no oczywiście nie wiem, jaka to jest prawda, ja nie wiem, czy to jest taka prawda, co mówisz dokładnie, kto chce, niech ci wierzy. Tutaj też prezydent Trump na początku tej rozmowy wspomniał, że Ukraina zaczęła tą wojnę. I tutaj też coś takiego mam bardzo dużego, co takie naprawdę niepoważnie prezydent Trump postąpił, mówiąc to, bo wszyscy wiemy, są fakty, że to Rosja zaczęła wojnę, a nie Ukraina. I to jest czarne na białym, to jest czyste, że Ukraina nie zaczęła tej wojny, tylko Rosja. I tutaj właśnie coś takiego jest, że drogę otwiera właśnie prezydent Trump dla Macrona, żeby się łączyć nawet z naszym Trudeau przeciwko Ameryce. Bo teraz można powiedzieć, prezydent Trump został złapany na uczynku, <laughs> jak tutaj się można powiedzieć, na wypowiedzi swojej, która oczywiście nie jest prawdą. I tutaj coś takiego właśnie chcę Wam powiedzieć, że to da, ja myślę, Kanadzie razem współpracować z Europejską Unią bardziej i się właśnie przeciwstawiać prezydentowi Trumpowi. Także nie było to najmądrzejsze ze strony prezydenta Trumpa, żeby to powiedzieć i mógł nawet nie wspominać nic, tylko powiedzieć tak jak uważał, że po prostu, tak jak wspomniałam w moim ostatnim wideo, że Ukraina no, zebrała bardzo dużo pieniędzy i gdzie te pieniądze są, chcieli może by wiedzieć dokładniej, ale jednak mógł na tym skończyć, a on dalej poszerzył to i powiedział nieprawdę. Później po tym spotkaniu Macron był na Fox News i wypowiadał się tak samo, że on rozumie prezydenta Trumpa, on rozumie jego inicjatywy i że on się zgadza, że on chce jak najlepiej, ale jednak nie może się zgodzić z tym, co prezydent Trump powiedział na temat pieniędzy, które poszły na Ukrainę, no i oczywiście, że wojna była zaczęta przez Ukrainę. Także to są takie fakty i ja tutaj się bardzo zgadzam z Macronem. No i oczywiście tutaj sam prezydent Trump bardziej wkopał się sam tutaj w dołek. W konwersacji też prezydent Trump był tutaj zapytany na temat ceł właśnie, które chce wnieść do Kanady i do Meksyku.
A i tutaj właśnie on powiedział, wypowiadał się, że to on nikogo nie widzi, tylko poprzednich liderów, co byli i właśnie jakie papiery oni podpisali. I tutaj następne coś chcę wam powiedzieć, że on się sam wkopał w siebie, bo on oczywiście też jest tym takim, co papiery oczywiście podpisywał jedno za drugim. Także widzieliśmy to nawet, to było w telewizji wszędzie udokumentowane, że te papiery były podpisane i właśnie troszeczkę on tutaj się myli sam ze sobą. I tutaj coś takiego chcę, może pew-, nie dla niektórych może będzie coś śmiesznego, dla niektórych nie, ale tutaj prezydent Trump się przeciwstawił dwóch prezydentom. Przeciwstawił się prezydentowi Macronowi oczy-, oczywiście, no i tak samo prezydentowi Ameryki, czyli samemu siebie. Bo e, wspominał rzeczy, które sam robił. E, oczywiście pomylił się tutaj, e, jeżeli chodzi o fakty. E, no i powiedzcie mi, co wy teraz na tym wszystkim, o tym wszystkim myślicie. Ja tutaj chcę wam powiedzieć, że ja się bardzo zgadzam z prezydentem Trumpem, żeby e, troszeczkę poruszyć e, świat, żeby się obudził. Tak jak u nas się mówi, żeby troszeczkę tak poshake tych innych ludzi i narodów, bo naprawdę dużo rzeczy szło w złym kierunku i to nie ma się o co w ogóle sprzeczać z tym, bo naprawdę jeżeli chodzi o przeróżne rzeczy, które na kraje były naniesione do tej pory, to rzeczywiście zrobili, pogorszyły cały kraj i zrobiły tym krajom gorzej. Ale jeżeli chodzi o jego właśnie wczorajsze wypowiedzi, nie, w ogóle nie zgadzają się z faktami. Także ja tak uważam i troszeczkę on tutaj się zakopał. No i tak jak wspomniałam, otworzył teraz drogę dla właśnie Europejskiej Unii bardziej i łączenia się właśnie nawet z Kanady z Europejską Unią. I na tym zakończę dzisiaj. Podzielcie się ze mną, co na ten temat myślicie. Ja Was jak najmocniej pozdrawiam i ja do następnego widea będę szykowała Wam. Napiszcie mi tak samo, co ciekawi Was usłyszeć, nie tylko prócz polityki, bo będę nadal Wam wstawiała, jeżeli jesteście zainteresowani, ale prócz polityki, co chcielibyście tutaj w Kanadzie usłyszeć, zobaczyć. Ja będę z, z dużą bardzo chęcią się z Wami dzieliła wszystkim, cokolwiek chcecie. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia do następnego razu.